Chrześcijanie obrządku wschodniego obecni są na Podlasiu, w tym, na tym, co później nazwiemy ziemią wohyńską, od samych początków uchwytnej dla nas historii. Zanim tutaj nad Tyśmienicę, Piwonie dotarły echa tego, co uczynił Mieszko Pierwszy w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, to wcześniej najpewniej przyszli misjonarze ze wschodu. Wiemy, że biskupstwo w Chełmie działa w jedenastym wieku, czyli długo, długo przed lubelskim katolickim. Można spodziewać się, że pierwsi misjonarze przyszli właśnie stamtąd. Pierwsze wzmianki historyczne o Wohyniu jest to trzynasty wiek, kiedy ruski latopis notuje, że ruski książę przyszedł i zajął nebalszoje seło na Wokrajnycy imieniem Woiń, niewielką wieś przy granicy o nazwie Woiń. I możemy się spodziewać, że skoro był to tak duży ośrodek, że zauważył go uczony kronikarz, to zapewne już wtedy istniała jakaś parafia. Najpewniej było to to miejsce, gdzie dzisiaj stoi kościółek Zmartwychwstania Pańskiego, czyli dawna cerkiew unicka świętego Nikity na Bezwoli. Bo wiadomo, miasta się mogą przenosić, ale miejsca, gdzie modlą się ludzie, one, mimo że jeden kościółek zastępuje po drugim, to zostają w tym samym miejscu. Potem oczywiście z czasem zaczyna się wpływ na te tereny z Mazowsza. Pojawia się coraz więcej katolickich kupców, polskich mieszczan i efektem tego jest lokacja nowego miasta na początku szesnastego wieku. Stary Wohyń, który był tam, gdzie jest dzisiaj Bezwola, gdzie jest kościółek i ciągnął się przypuszczalnie łąkami, otaczając dzisiejszą szkołę, gdzieś tam lekko w kierunku na Plantę z jednej strony, z drugiej strony zaś w kierunku Rokoszu, Starej Wsi i na Bojanówkę, wzdłuż rzeki, bo rzeka wiadomo, że była osią osadnictwa. Został przeniesiony na drugi brzeg rzeki i widzimy, że ten nasze miasteczko jest tak wytyczone od linii prostych. Ma swój ryneczek, ma chodzące po liniach prostopadłych do siebie i równoległych ulice. Widać, że jest to miasto zbudowane nieprzypadkowo, a od jednego czynu, od jednego pociągnięcia kredką po mapie. W mieście oczywiście powstaje kolejna parafia obrządku wschodniego. Stała tam, gdzie była szkoła, kościółek pod wezwaniem świętego Nikity Męczennika i oczywiście powstaje też równolegle parafia rzymskokatolicka świętej Anny. Też wydaje się, że kościółek swojego miejsca nie zmienił. Szybko zaczyna się mówić o cerkwi wohyńskiej miejskiej i cerkwi wohyńskiej przedmiejskiej, bo tak się nazywano świątynię w Bezwoli. No i zaczyna się jakieś współżycie między jedną wspólnotą prawosławną, katolicką. Nie wiemy nic o żadnych sporach, bo Polska późnych Jagiellonów, a o tym czasie mówimy, była Polską niesłychanie tolerancyjną, otwartą, nikomu nie przeszkadzało, że Polska, no w zasadzie Wohyń oczywiście leży w Wielkim Księstwie Litewskim, ale Rzeczpospolita Narodów była Rzeczpospolitą, gdzie te narody żyły w dobrej zgodzie i koegzystencji. I przychodzi tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, kiedy w nieodległym Brześciu, dzisiaj na Białorusi, zostaje zawarta Unia Kościelna. Dlaczego prawosławni postanowili w pewnym momencie dogadać się z rzymskimi katolikami? Otóż zagrożenia były dla nich zewnętrzne i wewnętrzne. Zewnętrzne zagrożenia to była rosnąca, na, zwłaszcza na Litwie, tutaj też w naszym otoczeniu, kariera, jaką robili protestanci. tysiąc pięćset siedemnasty rok, początek reformacji. I wielu, szczególnie mieszczan, ale też magnaterii, można rody Radziwiłłów, kilka innych, mają w swoich dziejach epizod reformacyjny. Katolicy, stawiając opór reformacji, zwołują Sobór Trydencki, który porządkuje życie kościelne, podnosi jakość edukacji księży, wprowadza obowiązek funkcjonowania seminariów duchownych w każdej diecezji. I nagle się okazuje, że protestanci biegną do przodu, katolicy biegną do przodu, a duchowni prawosławni są wyraźnie słabiej wykształceni. Od prawosławia odchodzi wiele znakomitych rodzin. I same duchowieństwo prawosławne, sami biskupi widzą, że żeby uratować obrządek wschodni, potrzeba jakiegoś przełomu. I negocjacje z papieżem trwają długie lata i ich finał znajdujemy w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Brześciu, kiedy większość biskupów prawosławnych, bo nie wszyscy, zawierają unię, której treść można sprowadzić do kilku tak naprawdę zdań. To znaczy prawosławni zachowują swoje obyczaje kościelne, swoje odrębności teologiczne, swoje zwyczaje, swoje prawo kościelne, swoją dyscyplinę, swój przede wszystkim piękny, wywodzący się ze starożytności obrządek, natomiast przyjmują nad sobą władzę papieża rzymskiego. Tam, gdzie do tej pory w ekteniach, czyli modlitwach wypowiadanych w czasie boskiej liturgii, czyli prawosławnej mszy świętej, wspominano biskupów prawosławnych, patriarchę Konstantynopola i innych patriarchów, to zaczęto w tym miejscu wymieniać papieża rzymskiego. W rozmaitych częściach Rzeczypospolitej ta unia była przyjmowana z rozmaitym entuzjazmem. Wiemy, że gdzieś tam dalej na Białorusi często cerkwie trzeba było zdobywać szturmem, tak? Dochodziło praktycznie do wojen religijnych, do awantur, które wciągały często całe miasta, całe wsie. Jedną z tych ofiar był Jozafat Koncewicz, pierwszy męczennik Unii. Wydaje się, że tutaj na Podlasiu rzecz przeszła dosyć łagodnie. Nie zachowały się jakieś żadne relacje na temat tego, żeby prawosławni mieli stawiać tutaj większy opór. Tak naprawdę na Nadbużu po kilkudziesięciu latach twierdzą prawosławia taką ostoją pozostał tylko monastyr w Jabłecznej, który Unii nie przyjął, natomiast wszystkie okoliczne parafie tutaj szybko tą Unię przyjęły. I współżycie układa się tak, jak się musiało układać, bo tak naprawdę chłopa wyznania rzymskokatolickiego od chłopa grekokatolika, jeżeli chodzi o styl życia, o potrzeby, o stopień zamożności, niezbyt wiele różniło. Owszem, kiedy był odpust u świętej Anny, to często do spowiadania szedł ksiądz unita, czy nawet poproszono go o wygłoszenie kazania. Wiemy, że na przykład jak księdzu unickiemu w Bezwoliu urodziło się dziecko, tak, bo pamiętamy, że w obrządku wschodnim można święcić żonatych mężczyzn, to w Kumy poproszono proboszcza katolickiego od świętej Anny. Zaczęła też do cerkwi unickich przenikać formy modlitwy, zaczęły przenikać formy modlitwy nieznane wcześniej Kościołowi Wschodniemu. Modlono się na różańcu, śpiewano godzinki, pojawiły się konfesjonały, pojawiły się ławki, pojawiły się organy, pojawiły się sygnaturki. Pojawiła się forma kultu eucharystycznego, także związanego z procesją Bożego Ciała, coś czego w prawosławiu przecież nie ma. Natomiast pod wpływem bliskości Kościoła katolickiego coraz bardziej cerkwie unickie zaczęły się zbliżać swoją formą modlitwy i formą nabożeństwa do, do świątyń łacińskich. Ten stan rzeczy został w końcu w tysiąc siedemset dwudziestym roku usankcjonowany na synodzie w Brześciu, który stwierdził, że no, skoro ludzie tak sobie życzą, skoro mamy do czynienia z takim zjawiskiem, to nie należy z nim e, walczyć. E, takim fajnym momentem, w którym się dowiadujemy dosyć dużo na temat, jak wyglądały te nasze kościółki, jest rok tysiąc siedemset dwudziesty szósty. Z Chełma przyjeżdża wtedy wizytator biskupi i szczegółowo opisuje, jak te świątynie wyglądają. No, w Bezwoli znajdujemy obraz nędzy i rozpaczy. Dziurawy dach, kiepski ikonostas, kiepskie ściany i tak dalej.
Bardzo złe wyposażenie cerkwi. No i efektem tego jest zbudowanie w tysiąc siedemset dwudziestym ósmym roku nowej. Cerkiew Wohyńska, cerkiew świętego Dymitra, wygląda lepiej. Ona wtedy ma, jak podejrzewamy, czterdzieści kilka lat, oceniana jest jako wieku średniego. Wiemy, że to była spora świątynia, chodzili do niej chłopi z Wohynia, z Planty, zdaje się, że z Bulitowa również, z Kopiny. I tutaj też, co jest ważne, wizytator zwraca uwagę proboszczom, że przy cerkwi musi być szkoła. Tutaj możemy mówić o takim pierwszym wyraźnym śladzie, początkach edukacji w ogóle w Wohyniu i w Bezwoli. No i potem przychodzi rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty, kiedy podobnie jak w wielu innych miejscowościach Nadburza, Rosjanie przemocą próbują unitów wcielić do cerkwi prawosławnej. Jest to przede wszystkim, no, jaki proces myślowy za tym stał. Zorientowali się, że ci chłopi uniccy przecież w domach oni nie mówili czystą polszczyzną, a językiem tutejszym, językiem miejscowym. No i oczywiście polski znali, świetnie się nim posługiwali, że ich liturgia jest jednak zbliżona do liturgii prawosławnej, więc uważano, że jeżeli zrobimy z unitów prawosławnych, no to za chwilę zrobimy z nich też Rosjan. No i szczególnie tu w zachodniej części nad, Nadburza spotyka się to ze zdecydowanym oporem. Wszyscy znamy historię męczeństwa w Drelowie, gdzie padli zabici, ranni. Możemy mówić o pewnym zbiegu okoliczności, bo przecież awantura dokładnie co do godziny tej samej niedzieli jest w cerkwi w Bezwoli. To wtedy też swoje apogeum ma konflikt między Rosjanami a Unitami. I, i być może, trudno powiedzieć, to na pewno nie wynika to z dokumentów, ale być może gdyby ten oddział, który został delegowany do Drelowa, został delegowany do Bezwoli, to być może i u nas doszłoby do y, tragedii. A tak skończyło się owszem na kilku aresztowaniach, na kilku pobitych. Y, parę osób poszło na zesłanie, natomiast uniknęliśmy zabitych i rannych. I zaczyna się trwający trzydzieści lat okres trwania w tym, co dawne, w tym, co dobre, w tym, czego nauczyli nas ojcowie.
Oczywiście do cerkwi prawosławnej nikt, kto nie musi, kto nie zostanie siłą albo okolicznościami życiowymi zmuszony, nie chodzi. Nawet się zachowała taka tradycja, opowiadał mi jeden ze starszych mieszkańców już lat kilkadziesiąt temu, że zachowała się opowieść o księdzu prawosławnym, który rezydował tutaj przy cerkwi na Bezwoli. I to opowiadał mi ten starszy pan, że to był dobry chłop, zasadniczo i wykształcony, i uprzejmy, i osobiście bardzo pobożny. I zawsze miał pełne kieszenie cukierków dla dzieci, żeby ktokolwiek mu do tej cerkwi zaszedł, a bezwolacy jak się uparli, to nikt nie zachodził i chłop umarł ze zgryzoty. Także taka smutna historia, ale brzmiąca wiarygodnie. Sakramenty unici przyjmują w tym czasie z rzadka, licząc na to, że gdzieś tam konspiracyjnie przemknie się do nich ksiądz, najczęściej jezuita, bo to jezuici prowadzili tajne misje, które gdzieś tam przybędzie w przebraniu w nocy, przywiozą go jakąś tam furmanką, kilku obznajomionych i znających tajne przejścia chłopów trafi do wioski z tym księdzem i wtedy w ciągu jednej nocy odprawiano mszę świętą, udzielano chrztów, pierwszej komunii, ślubów, ostatniego namaszczenia, spowiadano. Często taki ksiądz przez całą noc musiał pracować, żeby udzielić sakramentów kilkuset osobom. No i przychodzi rok tysiąc dziewięćset piąty, kiedy car Mikołaj drugi wydaje pod koniec kwietnia edykt tolerancyjny, który mówi, że każdy obywatel imperium może dowolnie wybrać sobie religię, którą chce wyznawać spośród tych, które są zarejestrowane w Imperium Rosyjskim. Więc ci katolicy w Wohyniu, Bezwoli, Lisiowólce, Bojanówce, Kopinie, Plancie, Zbulitowie dokonują tego wyboru. Jest to wybór wyjątkowo jednoznaczny. Skoro mogą potwierdzić to, że są katolikami, to natychmiast biegną do kościoła Świętej Anny, kościoła rzymskokatolickiego, żeby się szybciutko zapisać jako katolicy. Zresztą on tam, ten kościół Świętej Anny jest też zresztą przez chwilę tam zamknięty, żeby właśnie unici wcześniej nie mogli korzystać z sakramentów, ale szybko katolicy biegną, dawni unici szybko biegną i zapisują się jako rzymskokatolicy. Dlaczego nie ma powrotu do Unii? Dlaczego nie ma powrotu do grekokatolicyzmu? Zwracam uwagę, że ten dekret carski pozwalał wybranie spośród religii, które są zarejestrowane, a kościoła grekokatolickiego w tym czasie w Rosji nie było. On został zdelegalizowany, jego struktury zostały rozwiązane w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym i piątym roku. Poza tym ci Podlasiacy, oni już nie pamiętali tak naprawdę ani liturgii wschodniej, nie było księży, którzy by potrafili odprawiać w obrządku wschodnim. Dla nich tak naprawdę kluczową sprawą była przynależność do tego kościoła, którym zarządza namiestnik świętego, namiestnik Jezusa, tak, święty, następca świętego Piotra, czyli papież rzymski. No i została pamięć, która, która jest kultywowana, jak widzimy, już od stu piętnastu lat, natomiast ciągle ta samoidentyfikacja jako potomków unitów jest bardzo silna. Mamy w Wohyniu przecież piękny, murowany, cudnej urody kościół świętej Anny, który jest naprawdę też bardzo ładny artystycznie, ale kiedy szkoła wyszywała sobie sztandar, to na tym sztandarze znalazł się kościołek, kościółek unicki. No i mamy tą jeszcze cerkiewkę na cmentarzu, ale tutaj też trzeba sprostować pewien pogląd, który nie do końca oparty jest o fakty, to znaczy nawet czasami w dokumentach urzędowych znajdujemy informację, że to jest kościółek z tysiąc siedemsetnego roku, przeniesiony na cmentarz gdzieś tam w połowie dziewiętnastego wieku czy pod koniec dziewiętnastego wieku. Otóż nie do końca tak było. Kościółek pod wezwaniem, cerkiew pod wezwaniem świętego Dymitra, który stał na miejscu tam, gdzie jest szkoła, otoczony cmentarzem grzebalnym i tak dalej. On w połowie dziewiętnastego wieku już praktycznie sypał się i groził zawaleniem. Tam w pewnym momencie zabroniono odprawiać nabożeństwa, bo w powietrzu wisiała katastrofa budowlana. Więc pod koniec dziewiętnastego wieku Rosjanie zdecydowali o rozbiórce tamtejszego kościółka, bo on był, jak mówię, z końcówki siedemnastego wieku. On miał już w tym czasie ponad dwieście lat, co na budowlę drewnianą jest wiekiem poważnym. I postanowiono o zbudowaniu nowego kościółka na cmentarzu, nowej cerkwi. Ona zachowała owszem wezwanie świętego Dymitra, przeniesiono do niej część wyposażenia, natomiast z pewnością był to zupełnie nowy budynek. Przede wszystkim znacznie mniejszy, bo jak powiedziałem, miejscowi do cerkwi prawosławnej wcale się nie garnęli. Chadzało do niej tylko kilku urzędników, kilku żandarmów, może jakaś jedna czy druga rodzina, która dzierżawiła pole od parafii prawosławnej.
Natomiast budowanie większej świątyni, tak dużej chociażby jak ta, która stała w Wohyniu, tam gdzie dzisiaj jest szkoła, mijało się zupełnie z celem, a nawet jeżeli ktoś z Włościan chciał pójść do cerkwi, to on i tak wybierał cerkiew na Bezwoli, bo przeważnie jednak do cerkwi chodzili mieszkańcy wsi. Miasteczko Wohyń, tak jak wszystkie inne miasteczko, jak każde inne miasteczko na Podlasiu, było miasteczkiem przeważnie polsko-żydowskim. To była większość zasiedlenia, a unici i ich potomkowie to była przeważnie ludność z otaczających wsi. I pod koniec dziewiętnastego wieku zbudowano nowy kościółek, który miał służyć wspólnocie prawosławnej, ale to, to jest ta maleńka świątynia, którą dobrze znamy, która jest otwierana obecnie dwa, trzy razy do roku tylko na nabożeństwa. Natomiast ona jest znacznie młodsza, jest to zupełnie inna świątynia niż ta, która stała w Wohyniu do połowy dziewiętnastego wieku. Tak?